Widzowie, dzieje się. Wysadzamy Budowice, a tak naprawdę wysadzamy ziarno. Wygenerowaliśmy właśnie świat, na którym jest miejsce, właśnie gdzie będą te całe, gdzie buduj, będziemy budowaliśmy te Budowice nasze, całe nasze miasto i teraz będziemy to wszystko wysadzać. Na, daliśmy tutaj kupę T N T, tutaj jest takie miejsce, gdzie tutaj jest te T N T, daliśmy na naszych oryginalnych Budowicach, jest takie jedno wielkie. Tam, tutaj jest gdzieś mój wieżowiec, tam jest zamek Bartka, tutaj jest już wysadzona świnka Błażeja. Budują się też dwa nowe wieżowce, więc niedługo wrzucę też z tego filmik, jak będziemy was znowu oprowadzać po naszym mieście. Ale chyba teraz to wysadzamy już, Błażej, nie? Czekaj, ja tylko włączę spektatora, żeby to fajnie wyglądało. Widz, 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 widz. Rip świnka. Dobra, to Błażej, to co, odpalasz?
No.
To dawaj. Jezus! Dwa, jeden! Go! Ale to buchnie. Ale to buchnie. Ale to buchnie.
Widzę, wybucha.
Ej, czemu tak słabo? Ej!
Dobra, odpalam to wszędzie.
Odpalaj to wszystko! Ja na widzu latam. Co jest? Lagu... Nie mogę ruszyć się praktycznie. Ja, ja też, ale kurde, kamerę mi ścina strasznie.
Ja normalnie latam.
Widzowie to widzą.
Bartka eksploduje, jak będzie dużo T N T.
Widzę, Jezus Maria. Możemy oficjalnie powiedzieć, że wybuchliśmy całe Budowice.
No, nie, może nie całe, ale większość.
No większość, no tutaj tu już mało z nich zostało. Dawaj jeszcze tutaj. Daj mi odpalić, daj mi odpalić, daj mi odpalić, daj mi odpalić, daj mi odpalić.
O, szkoła.
Ja odpalam te, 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 te. Czekaj, krzesiwo biorę szybko, mam, mam, mam. Czekaj, odpalam jeszcze te T N T. O, dobra, fal, spajcie to wszystko, kurde, nawet trawę. Bu.
I to jest Bartka.
Ale buchnęło. Jeszcze tam jest T N T, jeszcze tam jest T N T. Oj, pali się, pali się. Ej, tutaj mamy...
Bo my to jest ten cave, który też, też coś buduje, nie będę spoilerować.
Też się coś buduje. No to będzie musiał, widzowie, niedługo też was już oprowadzamy. Znowu kolejna część oprowadzenia was po mieście, bo już trochę się zmieniło. Ale...
No to bardzo, bo to nieaktualne.
No, dużo... No, tak jakby, ale... Te budowle, które były na tamtym filmie, ciągle są. Nic się z nim nie stało. No to chyba, czekaj, wszystko wysadziliśmy, bombnęliśmy wszystko.
Widzowie, ci, którzy grają na Bedrocku, mogę wam, kiedy chcecie, pokazać teraz seeda w ustawieniach. To jest właśnie ziarno generowania tego świata. Kordy macie już na tamtych odcinkach. Kiedy ktoś chce, może sobie tutaj wbić, sobie zobaczyć, jak wygląda właśnie to i też może wybombić to wszystko. Może wtedy oficjalnie powiedzieć nawet w komentarzach, że zniszczył nam całe miasto. No cóż. No to to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku i widzimy się w oprowadzaniu was po mieście.
Czekaj.
Dobra, to nara widzowie!